Bo księżniczek nikt nie pamięta, a jak zagrasz ziemniaka, całą te obchody 80-lecia likwidacji gorlickiego getta, czym zaraził mnie w szkole teatralnej, w szkole aktorskiej Jan Korwin-Kochanowski. Albo to robię, albo tego nie robię, więc zdecydowałem, że to zrobię i zrobiliśmy w 5 prób spektakl. Tak, Mały Książę urósł. Mały Książę odzyskał zęby na przykład.
Okej.
To moje malarstwo poszło w cień. No więc wystawa będzie nosić tytuł.
Dzisiaj naszym gościem jest instruktor teatralny Gorlickiego Centrum Kultury, reżyser, autor scenariuszy i scenografii. Po godzinach florysta, jakich mało. Tomasz Tajak. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć, witam Państwa.
Musiałam zaznaczyć o florystach, jakich mało. Wybaczysz mi to.
No, postaram się wybaczyć.
Tomaszu, bez wątpienia jesteś sercem, bijącym sercem Gorlickiego Teatru. Czym jest dla ciebie teatr?
Można by było powiedzieć, że nowością, ale myślę, że częścią mojego życia. Od jakiegoś czasu bynajmniej. Natomiast to nie jest tak, że wcześniej w tym teatrze się nie realizowałem bądź nie pracowałem w teatrze, ale w różnym charakterze. Czasem robiłem scenografię, wykonywałem rekwizyty, albo zwyczajnie w świecie pomagałem przy tworzeniu jakiegoś wizerunku teatralnego, czy to aktora, czy właśnie wnętrza, w którym ten aktor się musiał później odnaleźć.
A powiedz mi, czy teatr jakby był zawsze, praca w teatrze była zawsze twoim marzeniem? To jest takiego małego Tomka marzenie, które spełnia się w dorosłości, czy jednak to się jakby wyklarowało przez lata?
Myślę, że i tak, i nie, ponieważ no zawsze byłem uzdolniony plastycznie. I myślę, że to tak powodowało, że tworzyłem różne przedmioty, różne rzeczy, no głównie ze śmieci, bo to było dostępne. A w związku z tym, że wychowałem się w gospodarstwie rolnym, wśród zwierząt, no to inspiracją główną były właśnie te rzeczy, które były wokół mnie, prawda? I myślę, że stąd też moje zamiłowanie do folkloru, do ludowości, do rzeźby takiej ludowej, naiwnej, nikiforowskiej w malarstwie linii. To mnie może tak ugruntowało, że w teatrze, czyli w tej takiej realizacji wizualnej spektaklu, no chciałem się odnaleźć i w tym się odnajduję najbardziej.
Obecnie prowadzisz 3 grupy: dla dzieci i młodzieży, dla seniorów i dla osób z niepełnosprawnościami. Działasz w GCK od 2018 roku. Czy możesz powiedzieć, ile przez te lata powstało sztuk, spektakli, jakichś happeningów?
Myślę, że łatwiejsze byłoby to, gdyby nie COVID, który nas tak troszkę poszatkował w tych realizacjach, ale myślę, że każda z grup zrealizowała myślę, że grupa Otwarte Drzwi około 7-8 spektakli i mniejsze działania, takie jak Narodowe Czytanie, czy prezentacje w różnych, powiedzmy, miejscach poezji. Dzieci zrealizowały 3 spektakle i 2 mniejsze takie realizacje. Natomiast grupa Radość Tworzenia przygotowuje kolejny spektakl. Jesteśmy po 2 premierach, po kilku pokazach. No tutaj ta praca troszeczkę inaczej wygląda, jest długofalowa, ale też ten efekt jest zupełnie inny, bo myślę, że taki najbardziej uczuciowy, wrażliwy dla odbiorcy. Bo tak jak podkreślam, mówi się, że to jest grupa osób niepełnosprawnych. To są osoby dla mnie najbardziej pełnosprawne na świecie, najbardziej wrażliwe, uczuciowe i prawdziwe też w swoim wyrazie i to nie jest tylko moje zdanie, to jest zdanie wielu ludzi w Polsce, którzy widzieli moich aktorów, naszych aktorów i doceniali to, że są tak prawdziwi i w sposób, w jaki wyrażają tekst, no jest nie do podrobienia.
Ich kunszt doskonale było widać w spektaklu Zaślubiny.
Dokładnie.
Rewelacyjne. Powiedz mi, który z tych spektakli wymagał od Ciebie najwięcej wysiłku?
Myślę, że Dorotka z Krainy Oz. Dlatego, że po raz pierwszy dotykałem tematu bajki, która musiała być w pewien sposób przełożona z filmu, bo tekstu jakby takiego pisanego scenariusza nie ma i ja korzystałem z tego oryginalnego z 30 bodajże 8 roku z Judy Garland w roli głównej. I oczywiście scenariusz scenariuszem, a zmiany techniczne, to znaczy scenariusz jest na 21 osób, a ja mam 50. I tutaj wymyślanie kolejnych postaci, wpisywanie ich, zmiany scenografii, no, około 40 scen różnych i też możliwości sceny w GCK-u, gdzie okatorowanie, wszystko trzeba robić ręcznie i tutaj też muszą być ludzie tak zwani, których nie widać, a którzy pomagają w tym wszystkim, żeby balon jednak z Ozem odleciał. Wymagało to fizycznej pracy ciężkiej, ale też psychicznej na zasadzie Skoordynowania dzieci, które fantastycznie wpisały się w grupę Otwarte Drzwi. Natomiast no, mamy przeskok. Mamy ludzi, którzy mają po 60, 70, 80 lat i dzieci, które mają 5, 6, 7, 10. I się okazuje, że oni to kochają. Przy zaślubinach powtórnie było to widać, że to połączenie tworzy coś dobrego.
Zaklikało.
Tak, tak, idealnie.
Idealnie. Chciałam Cię jeszcze zapytać o puste ulice, bo to taki był happening, chyba pierwszy taki, prawda, uliczny, etiuda.
Tak, tak.
Bo to taki dość, jakby to powiedzieć, delikatny temat dla Gorlic, dla naszego miasta.
Mhm.
Jak została przejęta ta etiuda?
To prawda, bardzo delikatny. Ja też pierwszy raz w ogóle dotykałem tematu Holokaustu, tematu gorlickich Żydów. I tutaj tekst i wspomnienia Gorliczan spisane przez panią Urszulę Karasińską doskonale się jakby tutaj wpisało w te obchody 80-lecia likwidacji gorlickiego getta. Ale przede wszystkim, co było dla mnie najważniejsze? Najważniejsze było, że ludzie, których poprosiłem, nie moich aktorów, ale ludzi zewnętrznych, do tego, żeby poszli z nami, że właściwie nikt nie odmówił. Wszyscy, którzy byli na miejscu, godzili się wręcz, pytali, czy może pójść ich siostra z dziećmi, czy rodzina. Z tego względu, że wiedzieli, że w odbiorze to będzie bardzo dobre, już nie mówię plastycznym czy teatralnym, ale też takim, że warto wspominać tych, którzy byli przed nami i niezależnie z jakiej oni się wywodzili kultury czy religii, to była część Gorlic. To jest część Gorlic nadal, prawda? Bo budynki, miejsca, może tych ludzi już nie ma, ale właśnie w ten sposób utrwalanie tego tematu myślę, że było właściwe, a jeżeli chodzi o odbiór publiczności, no to myślę, że przerósł moje jakiekolwiek oczekiwania, chociaż nie miałem żadnych. Dla mnie to, że przyszli na dworzysko i że też część osób przeszła z nami w tym pochodzie, było bardzo ważne i właściwie to dopiero tak po kilku miesiącach do mnie dotarło, że spowodowało to coś dobrego. Natomiast jeżeli chodzi o taki szerszy odbiór, no to mieliśmy na przykład takie pozytywne sygnały od reżysera, który obecnie mieszka w Stanach Zjednoczonych i tutaj właśnie pochodzi najbliższa jego rodzina z Gorlic, pan Andrzej Krakowski, mam nadzieję, że nie przekręciłem teraz nazwiska, napisał z Hollywood do znajomego naszego jednego z aktorów, który Pożyczał gołębie do tego happeningu w bardzo miłych słowach, że no, oczywiście ma jakieś osobiste też takie emocje co do tego pochodu i no, wyraził się w sposób bardzo pozytywny. Jest to miłe, że dzięki tej relacji na żywo, która była prowadzona przez Urząd Miasta, zobaczyło to kilka tysięcy osób, które nie mogły uczestniczyć. Myślę, że jest to coś ważnego i cieszę się, że coś takiego powstało.
Ile osób w sumie wzięło udział?
Myślę, że około 80, ale nie jestem pewien zaraz w tym momencie, nie przypominam sobie dokładnej liczby. Tyle osób miałem na liście. Nie wiem, czy wszyscy wzięli udział, bo też niektóre osoby nie dojechały, a niektóre przyszły, że tak powiem, w ostatnim momencie, że jednak będą brały udział, bo też były to wakacje, więc to tym było spowodowane.
Planujecie powtórkę?
Myślę, że takiej formy nie, natomiast rozpisuję scenariusz takiej, powiedzmy, sztuki, ale a la happeningu wspominającego dzieci żydowskie i Janusza Korczaka. Zobaczymy, czy to się uda w tym roku, czy w kolejnym, ale jest takie coś w mojej głowie.
W tej etiudzie wzięli udział też wszyscy twoi aktorzy, prawda? Ze wszystkich grup.
Tak, tak.
Tak samo jak w Zaślubinach. I chciałabym jeszcze do Zaślubin wrócić. Chciałabym zapytać, czy tutaj planujecie powtórkę, bo każdy, kogo nie było na tej sali, powinien żałować i przyjść.
Spektakl Zaślubiny to był spektakl jubileuszowy na dziesięciolecie. Powiem, dlaczego powstał. Powstał oczywiście na podwalinach umarłych ze Spoon River, a właściwie wzgórza Spoon River, który był moim pierwszym spektaklem. I tam niektóre teksty rzeczywiście powtórzyły się. Antologią Spoon River jakby chciałem zarazić moich aktorów tym, czym zaraził mnie w szkole teatralnej, w szkole aktorskiej Jan Korwin-Kochanowski, mój profesor, który zachęcał studentów właśnie do tego, aby wziąć udział w takim spektaklu. I te utwory, te krótkie, spisane z epitafiów koleje ludzkiego losu, są bardzo trafne, bardzo mocne niektóre. Myślę, że wszystkie bardzo życiowe. I to, że zarówno młodzież, zarówno, nie lubię tego słowa, ale seniorzy, czyli moi wspaniali aktorzy, osoby z radości tworzenia, w tak piękny sposób się wcielali w te postaci i też jakby Było to takie szczere i myślę, że to się podobało bardzo publiczności. No nie ukrywam, że nie jest to łatwy spektakl. Jeżeli ktoś chce się przyjść pośmiać, no to nie na ten spektakl. Jeżeli graliśmy Chorego z urojenia, ludzie wychodzili rzeczywiście z łzami w oczach, ale ze śmiechu. Tutaj raczej to trzeba się zastanowić. Oczywiście wychodzą ludzie z różnymi emocjami, tak? Niektórzy, bo te komentarze też do mnie docierają, jakby nie rozumieją tej formy, tak? No ale nie rozumieją dlatego, że jadąc do Rzeszowa, Tarnowa, Krakowa wybierają komedię. Jadą na Mayday, na Szalone Nożyczki, wybierają inną formę teatralną. Ja uważam, że jeżeli pracuję z grupą teatralną, to wybieramy takie sztuki, w których aktorzy mogą się z czymś zmagać. A łatwiej jest zagrać rolę komediową osobie, która jest amatorem, niżeli dać z siebie takie emocje, których no prywatnie może potrafimy to zrobić, ale przed ludźmi, nie wiem, zapłakać, pośmiać się z siebie albo być pijanym, no to już jest jakaś bariera. A jeżeli mówimy o osobach, powiedzmy, w wieku emerytalnym, to też jest takie, co opinia społeczna powie. Ja zawsze to podkreślam, że opinia społeczna nas nie powinna interesować, bo jeżeli my się dobrze czujemy w tej formie, oczywiście zdarzają się sytuacje, że zmieniamy fragmenty tekstu, bo w jakiś sposób one dotykają aktora, chociażby ze względu na śmierć bliskiej osoby, prawda? I tutaj musimy być też elastyczni. Nie jest to teatr profesjonalny. Ja nie jestem reżyserem, który płaci swoim aktorom i no tutaj nie mogę wymagać tego, czego w profesjonalnych teatrach wymaga się od aktora.
Zachwycające było to, że to jest sztuka statyczna, tak? Tam nie za dużo się dzieje i chyba wymaga większego wysiłku od aktora, prawda?
Tak. Tak.
Niż taka...
Zdecydowanie.
Więc dlatego tak pytam, czy to powtórzę, będzie powtórka, czy nie będzie?
Odpowiem i tak, i nie. To znaczy, jeżeli życie nam pozwoli, to ta forma wróci. Natomiast marzeniem byłoby pokazanie tego w plenerze. Bo to jest też sztuka taka, która wymagałaby mgły, wymagałaby wzgórza. I tutaj myślę, że wcale nie zakładam, że będzie to połączenie kilku sił jeszcze innych grup teatralnych i może doświadczenia kogoś, kto pracuje w plenerze też.
O, myślisz, że Monika Babula zaprosi cię na górę Jawor? <laughs>
Myślę, że ja zaproszę Monikę Babulę do Gorlic i może wesprze mnie w takiej formie, bo sama świetnie się w tym realizuje i pięknie eksponuje nasze plenery. Myślę, że to jest bardzo wartościowe.
Za chwilę Bajdurek, a jak Bajdurek, to na pewno nie obędzie się to bez waszego udziału. Co tym razem przygotowaliście, bo nie bez powodu palmę zamieniliśmy na kostium.
Tak, i nie jest to kurczak z ulicy Sezamkowej.
<laughs> Nie.
No w tym roku po raz kolejny rzeczywiście, mam nadzieję, wystąpimy w przeglądzie, wspaniałym przeglądzie Bajdurek, który już od 30 bodajże 8 albo 9 edycji zaprasza dzieci i młodzież do świata teatralnego, takiego, w którym można właśnie sprawdzić się, pokazać to, czego często na co dzień nie pokazujemy, czyli wykreować jakiś świat. Ja w tym roku powiem to, ogromnym sukcesie Kamienicy zeszłorocznej, i to już nie mówię o Bajdurku samym, tylko o tym, że spektakl obejrzało kilka tysięcy osób, bo i dzieci, i dorosłych. Byliśmy na festiwalach, zagraliśmy spektakl w Cricotece w Krakowie, zakończyliśmy jakby żywot spektaklu w Pińczowie, w województwie świętokrzyskim. Myślę, że to by trwało nadal, ale żeby powstawało coś nowego, trzeba zamknąć jeden rozdział.
To chyba trudne.
Myślę, że dla tytułowej Rywki było to najtrudniejsze i Kaja Piórkowska zmaga się teraz z tym, że już nie jest tą postacią pierwszoplanową. Natomiast nowy spektakl, Miasteczko bez marzeń, baśń, która powstała też z myślą o tych najmłodszych dzieciach, czyli tych, które często dopiero, że tak powiem, wchodzą w ten świat, wychodzą z tego świata bajki, a wchodzą w ten świat szkoły na przykład, tak? I to też myślę, że trafi do nich z taką pozytywną energią, chociaż spektakl mówi o tym, że marzenia należy spełniać, a jeżeli ktoś stoi na twojej drodze, kto w tym przeszkadza, no to właśnie jak nasza tytułowa królowa Burgunda powoduje nie lada zamieszanie w całym miasteczku, w całym swoim królestwie. A dlaczego kolor czerwony?
No właśnie, wszystko czerwone.
Tak. Dlaczego? Dlatego, że chciałem też, żeby te scenografie, które zazwyczaj towarzyszą spektaklom, które reżyseruję, żeby nie odwracała uwagi od aktora, od tekstu, a jednocześnie była spójna. Dlatego wymyśliłem, że wulkan, u podnóża którego znajduje się nasze miasteczko bez marzeń, pewnej nocy pokrywa całe miasteczko takim wulkanicznym pyłem w kolorze czerwonym, a że królowa ulega temu czarowi, zakazuje używania innych kolorów w swoim miasteczku. No, lubi zakazywać pewnych rzeczy. Za dużo nie chciałbym zdradzać. Jest to spektakl, myślę, dla każdego. Dorośli na pewno odnajdą w nim taką nutę melancholii i przypomną sobie, jak to jest być dzieckiem i myśleć, i marzyć, i właśnie jak to jest realizować marzenia, bądź jakby te szanse zaprzepaścić.
Jeżeli mówisz, że to jest spektakl dla takich dzieci przede wszystkim między przedszkolem a szkołą, to pierwszą recenzentką jest twoja córka, tak?
Tak. Nie ukrywam, że zawsze czytam to Hani jako pierwszej i zazwyczaj są tam cenne uwagi, czyli na przykład tatuś, ja już się znudziłam, no to ja już wiem, że w tym momencie musi się pojawić albo nowy bohater, albo jakiś wątek, który zaciekawi na tyle, że te wiercące się dzieci na krzesełkach spojrzą jakby po raz kolejny w tą kieszeń, nie kieszeń sceniczną, tylko w okno sceny i trochę jak w bajce telewizyjnej czy kinowej wejdą w ten świat ponownie.
A powiedz, jak powstaje taki scenariusz na przykład na podstawie Miasteczka bez marzeń? Czy to jest tak, że ty chodzisz miesiącami, układasz w głowie, a potem siadasz i piszesz? Bo ja sobie to tak wyobrażam. Czy jednak to trwa jakby pisanie, odchodzisz od tego, wracasz?
<clears throat> Jeżeli chodzi o Miasteczko bez marzeń, to rzeczywiście tu było troszeczkę inaczej jak przy Kamienicy.
Mhm.
Kamienicę napisałem w godzinę 20, ale to tak gdzieś w głowie było, prawda?
Mhm.
To też wynikało z różnych moich prywatnych, życiowych rzeczy. Nie było mnie przez pół roku w pracy i właściwie zdecydowałem, że albo to robię, albo tego nie robię, więc zdecydowałem, że to zrobię i zrobiliśmy w 5 prób spektakl. Tutaj jest inaczej, ponieważ też dzieci w zespole się zmieniły i doszły kolejne osoby. Zawsze patrzę też w ten sposób, że jeżeli ktoś ma mało tekstu, to on musi mieć ogromną rolę w tym spektaklu, tak? Że to nie jest tak, że ktoś powie 3 zdania i on będzie niezauważony. Będzie. I tutaj no, myślę, że bywają takie momenty, że zapisuję sobie jakieś fragmenty, albo mam na przykład jakąś postać. I na przykład tą postacią pierwszą była ta właśnie Królowa Burgunda. I ja wiedziałem, jak ona będzie wyglądać. Że ona będzie potężna, ona musi być duża, ona musi być silna, ale to po to, żeby pokazać, że w środku jest tak naprawdę takim małym małym kamyczkiem, małym, nie wiem, jakimś nieoszlifowanym diamentem, który w pewien sposób w każdym z nas jest, prawda? Ale jak ktoś tak zabuduje to wszystko takimi tumanami kurzu, no to niestety nie wykiełkuje z tego nic dobrego. I tutaj jakby też patrzę zazwyczaj na to, kto będzie grał tą rolę.
No właśnie, to już masz od razu w głowie, tworząc postać.
<clears throat> Tak, zazwyczaj tak. Jest mi to prościej po prostu. Nigdy nie pisałem tekstów. To jest mój drugi tekst. Zupełnie inny niż ten pierwszy, bo w Kamienicy opierałem się jednak o takie historie, powiedzmy, ludzkie, niewymyślone do końca, ale w jakiś tam sposób, czy nazwy ulic, czy nazwy miejscowości, do których bohaterowie wyjeżdżali, tudzież zawody tych aktorów, tych bohaterów, no zawsze były jakoś łatwiej do przypisania realnym ludziom. Tutaj jest to wszystko abstrakcyjne, bardzo dziwne. Sposób poruszania się na scenie też, z czym się zmagamy ciągle, bo jak się okazuje, chodzenie po kwadracie sprawia ogromny problem.
Okej. To dla kogoś, kto nie chodził po kwadracie na scenie, chyba nie jest do wyobrażenia.
Dokładnie.
A rekwizyty? Długo trwa przygotowywanie? Bo to jest potężna praca.
Tak, natomiast zawsze mogę liczyć i tutaj jest ogromna praca moich pań aktorek z grupy Otwarte Drzwi, które zwyczajnie w świecie w zimowe poranki przychodziły po pierwsze omówić swoje role do naszego spektaklu, który przygotowujemy, a pomiędzy cięły, targały, szyły, zszywały i zawsze mogę na nich liczyć, z tego względu, że jeżeli ja robię swój element scenograficzny, taki jak właśnie powiedzmy czepiec na głowę naszej królowej Burgundy, to już muszę być sam, bo ja to wtedy zrobię w godzinę, a jak mi towarzyszy 5 osób, to tak poparzę się, nie wyjdzie tak jak chcę, więc później muszę to rozciąć i zacząć od początku.
Okej.
Ale zazwyczaj staram się, żeby też dzieci w tym uczestniczyły, chociażby w doborze kostiumów. Myślę, że to jest bardzo ciekawe, jak dziewczynki zawsze marzą o tym, żeby być księżniczką, a ja im zawsze mówię, że księżniczka to jest najgorsza rola w spektaklu, bo księżniczek nikt nie pamięta, a jak zagrasz ziemniaka,
Wiedźmę.
wiedźmę albo postać niekoniecznie piękną, dobrą, to zawsze ona zostanie zapamiętana.
Kiedy będziemy mogli zobaczyć? My, lud. <laughs>
Myślę, że Państwa serdecznie zaproszę na premierę w czerwcu. Nie chcę podawać konkretnej daty, bo to wszystko niestety wiąże się z różnymi prywatnymi rzeczami dzieci, egzaminami szkolnymi. No na szczęście w tym roku nie, matur jeszcze nie, ale egzaminy ósmoklasistów. No muszę im też po różnych eliminacjach i festiwalach, w których mam nadzieję weźmiemy udział, dać trochę oddechu, ale na pewno przed zakończeniem roku szkolnego pokażemy Miasteczko bez marzeń.
A macie plan gdzie?
No tutaj jest trudniej, ponieważ GCK i nasza scena ciągle jest w remoncie. Powiem w ten sposób. Graliśmy Kamienicę w Kromerze, w gościnnych progach gorlickiego Kromera i myślę, że jeśli dyrekcja oczywiście wyrazi zgodę, to będziemy prosić o możliwość pokazania, bo tam jest jednak scena wielkości, no powiedzmy, zbliżonej do naszego GCK-u, może nie wysokościowo, ale szerokością i też jest możliwość podwieszenia pewnych elementów. Gościmy na co dzień w dawnym domu polsko-słowackim. Tam jest sala, w której możemy próbować. Natomiast no nie ma w Gorlicach takiej sceny, która by nas mogła przyjąć, bo na co dzień się odbywają różne rzeczy, a też no, musimy mieć podest, prawda? Musimy mieć możliwość zamontowania światła, bo to też jest ważne w spektaklu, żeby jednak dźwięk, światło, wszystko zagrało.
A jak ci się pracuje na Kołłątaja? Nie jesteś w końcu na końcu świata.
Jak mi się pracuje na Łukasiewicza?
Na Łukasiewicza, tak. <laughs>
Pracuje mi się bardzo dobrze. Stworzyliśmy sobie takie małe miejsce dzięki uprzejmości Urzędu Miasta, który ten lokal nam przydzielił. Natomiast no, jest to miejsce fajne na odczyty, na próby, na spotkania, na rozmowy, na mniejsze jakieś konsultacje. Natomiast no, czekam bardzo z niecierpliwością na powrót do GCK-u, bo jednak scena, możliwość tej takiej odległości między mną a aktorami, gdzie ja widzę jakąś perspektywę tego, co się dzieje, no, ułatwia pracę, a przestrzeń, którą tam mamy, no, jest przyjemna, przyjazna, natomiast no, nie pobiegamy tam.
Na koniec chciałabym cię jeszcze zapytać o Małego Księcia, bo była o nim mowa i temat jakby zniknął.
Temat jest jak najbardziej aktualny i Mały Książę, jakby premiera jest zaplanowana na styczeń, luty, zaraz jak tylko wrócimy do GCK-u i remont się...
Czyli wiadomo, kiedy wrócimy do GCK, dobrze.
Taka jest nasza nadzieja wszystkich.
<laughs>
Ja ciągle się trzymam tego terminu i tak też wszystkie premiery, które będą się odbywać jesienią bądź na wiosnę, planuję, żeby jednak była na scenie. No Mały
Jego kochają wszyscy.
Książę urósł. Mały Książę odzyskał zęby na przykład.
O, okej.
Mały Książę jest odważniejszy. Natomiast wszyscy urośli, więc proporcja jest odpowiednia. Jeremi Kosiński, który będzie się wcielał w tą rolę, czeka jakby z utęsknieniem na swoją kolej.
Na swoją kolej, tak?
Samolot i część, bo my byliśmy właściwie w 50% gotowi. No i wtedy trach, pakujemy się. Musimy się wynieść z GCK-u.
Jest kasa, nie ma dyskusji. Remont się zaczyna.
Tak, tak. I tutaj trzeba było zrobić przerwę.
Oczywiście, że dla mnie to było też takie przykre, bo jednak bardzo dużo pracy, którą teraz będzie trzeba jakby troszkę odkopać, ale myślę, że robienie tego spektaklu bez możliwości tego, żeby ten samolot się uniósł w powietrze, bez możliwości jakiejś pirotechniki, którą chciałbym wprowadzić, to są takie rzeczy, które pomagają w tym, że jak widz wychodzi ze spektaklu, to nie mówi, a no fajnie zagrali, tylko mówi, ty widziałeś, co tam się stało? Ty widziałeś... Ja myślę, że nigdy nie będziemy mieć takich możliwości jak, nie wiem, w Teatrze Roma w Warszawie, ale jeżeli ja już mogę mieć coś na kołach, co mogę przesunąć na scenie, to dla mnie to już jest duże, duże takie wow też dla mnie, że kurczę, udało się, że nie mamy może środków na to, ale jednak takimi właśnie drobnymi elementami możemy coś fajnego zrobić.
Dobra, i na sam koniec końców, kiedy twoja wystawa? Bo przecież ty malujesz, tworzysz rzeźby, instalacje sakralne, no więc kiedy ta twoja wystawa?
No właśnie. Wystawa będzie. Myślę, że to tak, żeby nie kłamać. Rzeczywiście przez ostatnie 2 lata, 2-3 lata to moje malarstwo poszło w cień. Ale to tylko dlatego, że nie można robić wszystkiego.
Oczywiście.
Zwyczajnie w świecie. Mam temat wystawy, wiem, jak ona będzie wyglądała, wiem, że będzie bardzo osobista i prywatna. Mogę powiedzieć tytuł tej wystawy, bo on jest jakby już, myślę, taki już w 100% taki, jakbym chciał. No więc wystawa będzie nosić tytuł Tomusiu, czego się lękasz? Sam nie wiem czego. Są to słowa mojej babci i one będą taką, myślę, spinającą formą tą całą wystawę. Myślę, że będzie zaskakująca. Myślę, że jestem już na tyle odważny, żeby to pokazać. Natomiast gdzie to będzie? Na pewno nie chciałbym, żeby to była galeria sztuki. Na pewno chciałbym, żeby to było miejsce dostępne dla wszystkich ludzi, przede wszystkim dla tych, którzy zupełnie nigdy by tam nie weszli. Mówię o galerii. Bo robienie sztuki dla wybranych,
To musisz to skonsultować z Moniką. Koniecznie. Ona ci znajdzie takie odpowiednie miejsce. <laughs>
tak, zawsze chciałem zrobić w Szmateksie, bo tam jest najwięcej ludzi.
Okej, dobre. Dobrze, to w takim razie ja ci dzisiaj dziękuję, bo za chwilę przeciągniemy limit czasu na spotną i tyle z tego będzie. I do następnego razu czekamy na sztukę. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.